Jesteś w stanie ze swojej praktyki albo z tego, co oglądasz nawet tam gdzieś właśnie w internecie, podać takie najczęstsze błędy, jakie popełniają placówki? Co najlepszy lekarz?
Wiesz, najczęstsze to są, to są właśnie takie, gdzie y, mamy informację najczęstszy, najlepszy lekarz, tak? Znaczy szerzej w ogóle, najle-, gdzie, gdzie się chwalą placówki na najlepszym, najlepiej wykwalifikowanym personelem, gdzie się chwalą najnowocześniejszym sprzętem albo piszą, że mają coś jako jedyni w Polsce, co nie zawsze jest prawdą, albo gdy, gdy na przykład informują pacjentów o jakichś rzekomo autorskich metodach leczniczych, które tak naprawdę zgodnie z aktualną wiedzą medyczną nie mają nic wspólnego z nowatorstwem, a czasami są wręcz sprzeczne z aktualną wiedzą medyczną, prawda? Więc, ale to są już bardziej takie treści właśnie wprowadzające pacjentów w błąd, obiecujące im niestworzone rzeczy, czyli na przykład skuteczność terapii, której no, w zdecydowanej większości przypadków nie da się zagwarantować, ponieważ to najczęściej nie jest tylko wynik działalności lekarza, tylko to, ten, no, osiągnięcie tego efektu zdrowotnego zawsze zależy od bardzo wielu czynników, albo najczęściej zależy od wielu czynników. Więc takie składanie obietnic bez pokrycia też bywa, bywa problematyczne. Wspomniałem wcześniej o takich przekazach z zakresu promocji zdrowia czy edukacji zdrowotnej. No czasami sama edukacja zdrowotna czy promocja zdrowia jest bardzo dobrym i, i w pełni dozwolonym tutaj, dozwoloną metodą marketingową. Natomiast często się zdarza, że te działania kończą się przed rzecznikami odpowiedzialności zawodowej, dlatego że w ramach tych eduka- tej edukacji zdrowotnej medycy promują treści w ogóle sprzeczne z aktualną wiedzą medyczną, prawda? Gdzieś ktoś tam sobie ukończył jakiś kurs internetowy, usłyszał coś o jakichś badaniach, o tych już mitycznych amerykańskich naukowców, prawda? I promują wiedzę, wiedzę, która nie ma żadnego oparcia w, w, w takich rzetelnych badaniach naukowych, więc to już bardziej nie dotyczy nawet samej reklamy, tylko właśnie promowania treści niezgodnych z wiedzą medyczną.